Siemano, dzisiaj odcinek, ostatni odcinek w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym. Trochę podsumowanie, trochę podziękowanie dla Was za to, że mogliśmy w tym roku potworzyć trochę materiałów, że Wy to oglądaliście, że ja miałem przestrzeń do tego, żeby to nagrywać, dzielić się swoimi przeżyciami, dowiedzieć się czegoś może nowego, nowych patentów. Dziękuję serdecznie za te wszystkie tysiąc subskrypcji, za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie pozytywne komentarze, za wszystko dobrego, co się wydarzyło w tym roku. Odcinek podsumowujący dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam! Przede wszystkim to był rok, w którym postanowiłem sobie, że zacznę coś swojego. Zawsze rozwijając czyjeś firmy, rozwijając inne biznesy, rozwijając inne projekty, miałem taki wewnętrzny pociąg, taką wewnętrzną potrzebę do tego, żeby było coś mojego, coś, co mogę rozwijać, coś, co z każdym dniem rozwija nie tylko się, ale także mnie. Jest moje, jest w zgodzie ze mną i jest na moich zasadach. Nie jest to takie powszechne, nie? Jeżeli wykonujesz pracę na etat, jakoś musisz się obracać. Ten projekt Płasko Polska M T B na YouTubie jest w stu procentach mój, w stu procentach w zgodzie ze mną. I jest to dla mnie, tak zupełnie szczerze powiedziawszy, bardzo, bardzo ważne, żebym mógł zaprezentować siebie, żebym mógł wykorzystać wszystkie swoje umiejętności, możliwości, ale też swoje unikatowe podejście, bo mam wrażenie, że troszkę jeszcze na tym YouTubie mam do zrobienia, troszkę mam do pokazania, trochę może innej strony, nie tylko rowerówki, ale też tworzenia kontentu, trochę pomyślunku, trochę rozmawiania z wami, z widzami. Także wydaje mi się, że ten projekt może być fajnie rozwojowy, a na pewno daje mi mega dużo takiej satysfakcji i zadowolenia z siebie. I owszem, jest to wymagające, potrzeba na to poświęcić dużo czasu, trzeba przyjść na lokację, trzeba się dowiedzieć, wiesz, ale to jest coś, co naprawdę daje mi dużą satysfakcję i z przyjemnością to robię. Cała idea tego uploadowania dużej ilości odcinków, ciągle bycia, wiesz, na bieżąco, jest, potrafi być przytłaczająca. To, że nie do końca widzisz efekty swoich działań, bo dopiero algorytm musi zaskoczyć. Tak, ja mam tego świadomość, natomiast nauczyłem się z tym żyć i znalazłem w tym wszystkim taką swoją niszę, swój dość, powiedziałbym, unikatowy styl, unikatową myśl przewodnią, którą zaraz będę mógł się podzielić, ale ten rok to naprawdę był intensywny rok. Naprawdę muszę powiedzieć, że dał mi w kość. Przede wszystkim był to najbardziej intensywny rok, jeżeli chodzi o taką jazdę enduro w moim życiu, ponieważ w poprzednim roku leczyłem kontuzję obojczyka, miałem dość poważną operację, połamanie i tak dalej. To był lekki rok. Natomiast w tym roku mogłem rzeczywiście, wiesz, z buta wejść w to. Kupiłem nowy rower, Rockbirda Dartmoora i z moją kochaną Adą rzeczywiście dużo czasu poświęciliśmy na jeżdżenie w terenie, na jeżdżenie w górach, w górach polskich, w górach czeskich, w górach słowackich. Naprawdę dużo dało mi to takiego zrozumienia nie tylko ścieżek, ale też gór, roweru, czego ja potrzebuję od roweru, co, co, co chciałbym osiągnąć, co tak naprawdę mnie w tym pociąga.
No i dość szybko się okazało, że to, co jest dla mnie najfajniejsze, to jest takie prawdziwe enduro, czyli żadnego wyciągu, wjechać musisz sam, przebywasz w lesie, wszystko co masz, masz ze sobą, masz jedzenie, masz picie, może będziesz w stanie się ratować potokiem, czy uzupełnić wodę, natomiast to jesteś ty, natura i rower, który ma ci tym, w tym ci pomóc. To jest to, co mnie najbardziej pociąga i w co w tym roku rzeczywiście mocno, mocno eksplorowałem. Wszystkie ścieżki, wszystkie bike parki, Trutnov, Rychlebę, Myślenice, Rabka, Świętokrzyskie, masę tego wszystkiego, Lechnica Trails, bardzo mnie zaskoczyło, ale także cyklostopy. Wszystkie te miejscówki pozwoliły mi zrozumieć tak naprawdę siebie w tym wszystkim i dlatego w kolejny rok wchodzę dużo mądrzejszy, dużo bardziej taki przygotowany, co bym chciał pogłębiać, z dużą dawką wiedzy, ale też z dużą dawką zapału i zajawy do tego, bo naprawdę ten rok mi pomógł na nowo cieszyć się specyficzną odmianą kolarstwa, ale taką, która jest w stu procentach w zgodzie ze mną. To był też rok, w którym dowiedziałem się, że czasami za dużo roweru to też nie jest dobrze. Jeżeli jeździsz na rowerze, wiesz, ciągle przez trzy tygodnie, przez dwa tygodnie, czasami masz ochotę zrobić coś innego. Rower to jest moja wielka pasja i uwielbiam to robić, ale idealnie składa się nagrywanie takich materiałów, tworzenie kontentu, czy też bycie personą internetową, U G C, zwał jak zwał, to nieistotne, ale że rower też można przegiąć. I to jest fajne, bo takie nagrywanie pozwala mi jeszcze pod troszkę innym kątem, wiesz, odkrywać dalej tą swoją pasję, ale pozwala mi na przykład wejść w miejsca, w które nie do końca da się wejść, ponieważ na nowy rok już przygotowujemy powoli, um, może nazwijmy to współpracę, natomiast nie biznesowe, nie za pieniądze, tylko takie, które mogą wam pokazać, mogą mi pokazać, mogą innym pokazać pewne takie niuansiki z rowerówki, które może nie są zawsze aż tak dostępne dla, no nie chciałbym powiedzieć zjadacza chleba, ale to jest troszkę owiane taką tajemnicą branżową i ja będę to eksplorować i ja będę wam o tym opowiadać. dwa tysiące dwudziesty piąty to był też rok, w którym wykonałem największy progres rowerowy, to znaczy na przykład na Dolnej Morawie nauczyłem się rzeczywiście latać większe hopy. Dobry rower pozwolił mi coraz bardziej się przełamywać. Tak naprawdę zrozumiałem, czym jest enduro, na czym polega łapanie flow, gdzie wyciskać prędkość, jak można przycisnąć, jak poszczególne elementy sprzętu, wiesz, pozwalają ci jeździć szybciej i szybciej i szybciej. Ponieważ, jak to wiecie, ja jestem z Warszawy, w Warszawie nie mamy gdzie jeździć, więc ja nie mam tych gór w sobie, ja muszę je, wiesz, nabrać, ja muszę się tego nauczyć. To był taki rok, w którym rzeczywiście dużo czasu poświęciłem na to, żeby zrozumieć, jak rower powinien dostosowywać się do gór, jak ja powinienem dostosowywać się do gór.
<laughs> Wiesz, jak to wszystko ze sobą połączyć, co dobrać i tak dalej, nie? I to chciałem właśnie pokazać w tych odcinkach, które do tej pory były tworzone. No i będziemy kontynuować oczywiście tę myśl przewodnią w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym szóstym. Mijający już rok dwa tysiące dwudziesty piąty był także rokiem, w którym przełamałem się do tego, żeby tworzyć takie treści. Ja z fotografią, z filmem mam do czynienia zawodowo już policzyłem ponad szesnaście lat, gdzie byłem fotoreporterem, gdzie byłem twórcą treści, gdzie byłem fotografem, gdzie wiesz, gdzie, gdzie tworzyłem to wszystko, natomiast dopiero teraz postanowiłem to połączyć z personą taką, kurczę, postacią internetową, twórcą cyfrowym, zwał jak zwał, z takim człowiekiem, który występuje przed kamerą i który nie jest tylko środkiem, tylko jest całym. Ja wiesz, ja tworzę siebie, <laughs> to ja jestem sobą. Jeżeli ktoś będzie chciał wykorzystać moje zdolności, czy, czy, czy moją twarz, czy moje, moje podejście do życia, to wiesz, jestem gdzieś tam otwarty. Natomiast chcę, żeby to było niezależne, niezawistne i to takie przełamanie do rozmawiania, wiesz, zajęło mi naprawdę dużo czasu. To nie jest tak, że ja od pół roku nagrywam i wiesz, i od, od pół roku uploaduję. Nie, nie, nie. Powstało mnóstwo, mnóstwo materiałów, których nie zdecydowałem się opublikować, ponieważ uznałem, że gdzieś nie, sta- nie spełniają takich standardów, które chciałbym, żebyście wy mogli oglądać. No i wiesz, i powoli ucząc się, powoli odkrywając, powoli nagrywając kolejne odcinki, testując technologię, testując obiektywy, testując, wiesz, wszystko, nie? Jestem w stanie gdzieś tam znaleźć swój styl, natomiast to jest konsekwentne odkrywanie i to był taki rok dla mnie przełomowy, ponieważ znalazłem pole, w którym mogę to wyrzucić, mogę wuploadować, mogę przekazać do was i zebrać feedback, zobaczyć, czy to w ogóle się ogląda, nie? I w miarę się ogląda, zobaczyć, czy wam się podoba, czy jakby to, co moim zdaniem jest istotne w tym, czyli żeby to było niezależne, żeby, żebym nie był billboardem reklamowym, żeby to było prawdziwe, naturalne, czy rzeczywiście wam jest coś takiego potrzebne. No i zupełnie szczerze mogę powiedzieć, że kurczę, chyba na to wychodzi, że tak, bo wiesz, odbiór jest naprawdę fajny, naprawdę czasami zaskakuje mnie, jak rzeczywiście trafiam z tym, co chcę przekazać do, do was. A nie jest to takie łatwe, no bo mamy gdzieś tam utarte jakieś standardy, nawet YouTube'owe, wiesz, mimo że ja nagrywam, to ja też oglądam, jestem odbiorcą. Też widzę, że pewne rzeczy są fajne, pewne rzeczy są niefajne, ale teraz, w tym roku, nauczyłem się to podzielić przez praktykę, czyli rzeczywiście widzę, jak czasem trzeba dużo czasu poświęcić, że trzeba pojechać na lokację, że to nie do końca jest takie łatwe, jakby się wydawało, ale też zupełnie przewrotnie mogę powiedzieć, że wcale nie jest tak trudne, jakby się wydawało. Jak rozmawiam z ludźmi i mówię, wiesz, zacznij rozmawiać, zacznij mówić, mówię, wiesz, super ci się gada, super mi się ciebie słucha. Uważam, że miałbyś potencjał do tego, żeby nagrać. I często ludzie mówią, że a ja nie wiem, czy ja chcę, a ja nie wiem, czy to będzie fajne, a ja trochę nie czuję kamery. Słuchaj, nikt nie czuje kamery. To nie jest tak, że się rodzisz i nagle jesteś, wiesz, wielkim jakimś kolejnym Tomaszem Kammelem. Nie, to trzeba wypracować. Jeżeli chcesz, to możesz się w tym doskonalić i wiesz, z każdego, z każdego, z każdego takiego będzie coraz lepiej. Ja zupełnie szczerze po roku nagrywania mogę powiedzieć, że bardzo do przodu poszła mi nie tylko prezencja przed kamerą, czyli to, jak mnie widać, jak luźno się z tym czuję i tak dalej, ale też w mojej zawodowej pracy, która polega w znaczącej części na gadaniu. Mi to niesamowicie pomaga i w życiu bym się nie spodziewał, że aż tak bardzo pozwoli mi to złapać taki flow rozmawiania. No właśnie, flow rozmawiania, ale teraz brzmię przez nos, bo jestem troszkę przeziębiony, jestem troszkę chory. To też jest niestety rzecz, którą muszę załatwić w tą zimę, bo no dziwnie mam za małą odporność. No ale nieważne, to jest jakiś tam cel na, na kolejny, na przyszły rok. Chodzi o to, że, że to dużo daje, taki rozwój YouTube'owy. Daje ci jako twórca, daje ci jako człowiek, jako artysta, może także można powiedzieć, ja się czuję artystą. Nie jest to jedyny projekt, ten Płaskopolska M T B, który w tym roku poszedł mi do przodu. Jeszcze jest drugi, jeszcze jest drugi. Drugi projekt, który rozwijałem w tym roku, nazywa się Warszawa Czarno-Biała. Dotyczy fotografii street photo. Chociaż nie do końca street photo, ale jest, są tu czarno-białe zdjęcia casualowe Warszawy w stylu takim absolutnie niepocztówkowym. To nie jest fotografia życia. Chodzi o to, żeby pokazać tą samą Warszawę, którą widujemy na co dzień, w której na co dzień, wiesz, przemieszczasz się, żyjesz, przebywasz, oglądasz ją, ale pod delikatnie innym kątem i w czarno-bieli. I to jest projekt, który tworzę na Instagramie i który, powiedzmy, się rozwija, natomiast hmm, różnica w social mediach między Instagramem a między YouTube'em jest ogromna. I powstanie o tym jeden odcinek, bo chciałbym powiedzieć, że YouTube to nie jest social media. Wycofujemy się trochę z social mediów. Social media są trochę passé. YouTube to jest zupełnie inna baja. To jest taki jednoosobowy channel telewizyjny, nie? W którym twórca jest jednocześnie aktorem głównym, jest producentem, zajmuje się całą, wiesz, produkcją wideo, ale to nie jest social media. Instagram wsysa cię, po prostu musisz być tam ciągle, wiesz, relacje, rolki, zdjęcia, wszystko, wiesz, tu, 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 engagement, budowanie, budowanie, nie? YouTube zupełnie taki nie jest. Jesteś w stanie przygotować sobie materiały na zaśkę i je uploadować. Natomiast projekt instagramowy Warszawa Czarno-Biała nadal rozwijam. Troszkę będę chciał skręcić w stronę wideo. Natomiast, a, powiedzmy, jak chcecie, to zobaczcie, gdzieś tam jest na pewno podlinkowane. W przyszłym roku nawiążę też kilka współprac, natomiast kluczowe dla mnie jest to, żeby były one niezależne, żeby nawet jeżeli pojawi się jakiś pieniądz, na czym mi nie zależy zupełnie szczerze, to będzie to transparentne i nie będzie to billboardem reklamowym. Obserwujemy w ostatnim czasie taki kryzys wizerunkowy wszelkich influencerów, wszystkich twórców takich internetowych, ponieważ z ziomka, który był twoim kolegą i występował w internecie, nagle się zaczęło przeistaczać to w kolejnego ryja, w kolejnego celebrytę, który jest sprzedany, który jest kupiony, który nie jest po prostu już wiarygodny.
A dla mnie zupełnie szczerze chyba w tym wszystkim jest najistotniejsze to, żeby to, żebym to był ja, żeby to było moje, żebym się nie wstydził, <laughs> żebym był z dumą, żebym mógł powiedzieć, że tak, jestem youtuberem i nie jestem, wiesz, jakimś dzieciakiem, który, wiesz, nagrywa jakieś brainrotowe treści, który wciąga ludzi w coś, wiesz, naciąga na pieniądze, jest banerem reklamowym. Nie. Ja chcę, żeby to było może nawet niezależne dziennikarstwo, żeby można było powiedzieć rzeczywiście jak jest, żeby ludzie, odbiorcy mieli nareszcie takie miejsce, w którym nie muszą się zastanawiać, a kto za to zapłacił, bo na przykład ziomek coś za dobrze mówi o Continentalu, chyba Continental go kupił, albo hmm, jeździ na Dartmoorze, hmm, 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 chyba musi być kupiony przez Dartmoora. Nie. I miałem takie propozycje, nie będę mówić co, nie chcę mówić co. Były propozycje na koniec tego roku, żeby wejść w rowerówkę, żeby wejść w rowerówkę zawodowo. Propozycja była od jednego z największych producentów rowerów, bardzo cenionego. Miała to być współpraca w charakterze sprzedawcy, brand promotora, doradcy klienta, sprzedażowa na niższym szczeblu, ale już rodziło to swego rodzaju problemy pod tytułem, że nie będę mógł mówić źle o marce, którą sprzedaję. Nie wypada. To nie jest tak, że ja jestem jakimś fanboyem żadnej marki, nie? Natomiast jeżeli już jestem zawodowo związany z jakąś firmą, to rodzi to swego rodzaju ograniczenia dla mnie jako dla twórcy. I długo myślałem na ten temat, czy rzeczywiście jest to fajne, czy pomoże mi to rozwijać się, czy pozwoli mi osiągnąć takie rozmiary, takie zasięgi, nazwijmy to, których nie jestem w stanie osiągnąć sam. I długo nad tym myślałem i stwierdziłem, że koniec końców, jeżeli się do tego przyłożę, to i tak osiągnę to, co chcę. Z firmą, pod którą się podpisuję, która mi płaci, czy też nie. Natomiast firma, pod którą się podpisuję, generuje mi znaczące ograniczenia i chciałem tego po prostu uniknąć. Natomiast finalizuje się projekt z inną firmą, owszem w branży rowerowej, natomiast ta współpraca będzie na zasadzie współpracy. To znaczy razem będziemy tworzyć coś i nie będę w żaden sposób przywiązany do tego, żeby mówić o jakimś produkcie, o jakiejś firmie, o jakimś brandzie w samych superlatywach. <laughs> Przygotowuję także inną, zupełnie bardziej ze strefy fotografii. Ze strefy fotografii projekt i tutaj stety, niestety będzie to uzależnione od tego, że nie będę mógł powiedzieć wszystkiego. Ja się z tym liczę. To znaczy, jeżeli na przykład ktoś zaprasza cię do domu i mówi: cześć, słuchaj, napij się za moje, zjedz za moje, to ty nie mówisz, e, do dupy, nie będę tego jeść, beznadziejne i wiesz, nie obrabiasz mu pupy w internecie, tylko raczej powiedzmy pełne rzeczy przemilczujesz, natomiast gdy taka rzecz się wydarzy, wy pierwsi będziecie o tym wiedzieć. dwa tysiące dwudziesty piąty to był przełomowy dla mnie rok, to był zajawkowy rok, to był rok, który bardzo mam ochotę, żeby się zakończył.
Patrzę w świetlaną przyszłość roku dwa tysiące dwudziestego szóstego i będzie się działo i będzie dużo fajnych rzeczy. Ten odcinek chciałem dedykować Wam w podziękowaniu za te prawie tysiąc subów, za każdy komentarz, który dałeś pod każdym tym filmikiem, za każdego lajka, który pomógł wypromować te filmy, za to, że jesteście, za to, że tworzy się z tego coś wspólnego, za to, że mamy wspólne zajawki, ale też wspólne cele i wspólnie jakoś tam chcemy to osiągać. A czy to będzie napęd dziesięciorzędowy, dwunastorzędowy, czy to będzie amortyzator Foxa, czy to będzie RockShoxa, to pal to licho. To nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Ważne, że jesteśmy, ważne, że chcemy, ważne, że będziemy tworzyć. I już nie mogę się doczekać, co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zobaczymy się w nim już wkrótce, <laughs> bo za dwa dni widzimy się w następnym. Yo!